Fundacja imienia doktora Piotra Janaszka Podaj Dalej w Koninie jest dostępna plus. Wychodzimy naprzeciw potrzebom osób ze wszystkimi rodzajami niepełnosprawności. Największą wspólną potrzebą osób, które do nas trafiają, to jest zwiększenie samodzielności. W mieszkaniach treningowych prowadzimy dwa programy. Pierwszy, 12-tygodniowy, jest przeznaczony dla osób po urazie rdzenia kręgowego, drugi natomiast dla osób z innymi rodzajami niepełnosprawności ruchowych.
Trenerzy niezależnego życia to są fantastyczni ludzie, pełni dobrej energii i motywacji do działania i do wprowadzania zmian w swoim życiu i nie bania się tych zmian. Pracując z uczestnikami mieszkań treningowych, ich zadanie polega na tym, żeby pokazać, że na wózku też można żyć, żyć niezależnie i szczęśliwie, realizować swoje pasje. To są ludzie, którzy sami kiedyś ulegli wypadkom, ale pokazują, że są aktywni i że inni mogą brać z nich przykład. To jest takie nasze podaj dalej.
Dziś pokażę wszystkim, jak prawidłowo pokonywać bariery architektoniczne. Jednym z takich elementów jest zjazd ze schodów. Przy wykonywaniu tej czynności trzeba bardzo uważać na to poręcz, by ta poręcz była dosyć sztywna i solidnie przymocowana do stałych elementów, tak jak tutaj konstrukcja. Równolegle, równolegle, równo koła. Ok, i teraz pochyl się. Ręka cały czas na ciągu właśnie. Nie trzymaj ręki na wózku, tylko na ciągach. Tak, dohamuj, dohamuj, równo, równo koła. No dobra, udało się. Musisz pamiętać o tym, żeby równo koła ustawić na każdym stopniu. Kolejnym elementem samoobsługi jest przesiadanie się na łóżko, czy też fotel lub do samochodu. Każda czynność wygląda podobnie.
Osoby, które trafiają do mieszkań treningowych, staramy się, aby funkcjonowały w takiej przestrzeni życiowej, jaką potem będą miały w domu. Tutaj dowiadują się, jak można przystosować mieszkanie, kuchnię, łazienkę do własnych potrzeb, żeby czuć się jak najbardziej komfortowo i samodzielnie móc wykonać większość czynności. Z każdą osobą, która przyjeżdża do mieszkań treningowych, ustalany jest indywidualny plan działania, czyli dokładnie dowiadujemy się, czego uczestnik potrzebuje i później przez kolejne tygodnie pracy pracujemy nad tym. Wspólnie wypracowujemy cele i realizujemy je wszystko mniejszymi bądź większymi krokami.
Nazywam się Magda Bebel, jestem absolwentką Akademii Życia.
Mój udział w Akademii Życia trwał pół roku. W tym czasie może nie tyle nauczyłam się całkowitej samodzielności, bo jestem osobą chodzącą, ale utwierdziłam się w przekonaniu, że jestem w stanie funkcjonować samodzielnie.
Hej, nazywam się Mateusz, mam 28 lat. Jestem absolwentem Akademii Życia i Samodzielności w Koninie. Na chwilę obecną po przebytych projektach zamieszkałem sam.
Chciałbym zachęcić osoby z niepełnosprawnościami, które swoją sprawność straciły w ułamku sekund, żeby nie leżały w łóżkach, nie siedziały w domach, tylko brały swoje życie w swoje ręce i zaczynały działać.